Dobry wieczór, witam serdecznie wprost ze sceny Teatru Nowego, gdzie dwie i pół godziny temu odbyła się premiera spektaklu pod tytułem Ambona Ludu, na której miałem okazję być i byłem zaproszony jako gość honorowy, mogę Wam się pochwalić. Słowo raczej do tutaj braci kibiców poznańskich. Gorąco zapraszam, abyście udali się na spektakl. Tylko jedna prośba, proszę nie roznieście, nie roznieście tego, <laughs> tego teatru, bo pamiętajcie, że jest to nasz tutaj poznański skarb, coś ważnego dla nas wszystkich. Miałem okazję być nieformalnym konsultantem, tylko od razu jedna uwaga. Człowiek, który odgrywa rolę pewnego kibola, nie odgrywa mnie samego. Kontaktował się ze mną, szukał natchnienia, szukał się wyrażenia, aby się wyrazić w tej sztuce. Myślę, że pomogłem. Nie byłbym sobą, gdybym nie, nie wyraził swoich opinii na bankiecie i dobrych rad panu reżyserowi, aby jeszcze uatrakcyjnić i dojść do większego perfekcjonizmu tejże sztuki. Zostało to przyjęte przez nich wszystkich jako, jako dobrą monetę. Cóż więcej mogę powiedzieć? Może to, żebyś, Radku, naprawdę zorganizował jakieś takie wyjście wszystkich swoich, y, swoich podkomendnych. Mirku, Tomku również bym chciał, żebyście się tutaj znaleźli. Y, sceneria y, nie jest też bez znaczenia, ponieważ ma na celu ukazanie ustawek y, leśno-polannych. Nie wiem, czy dobrze się wyrażam. Także no jest warto, warto stanąć z boku nad tą sztuką, zastanowić się, zobaczyć, jak wy, będzie, jak wy jako kibole jesteście odbierani przez kompletnych, mm, przez kompletnych właśnie laików, no to słowo mi się tutaj i, i, i ogół społeczeństwa, jak was, jak was postrzega, jak was odbiera. Pewne rzeczy mnie ubodły, ale naprawdę, za, mimo że odżegnuję się od tego, jak tylko mogę i kiedy mogę, ale pewne, pewne sprawy, pewne, pewne doświadczenia zostają w człowieku chyba już jednak do grobowej deski i będziecie widzieli takie, nie wiem nawet czy krzywe zwierciadło, ale jest się nad czym zastanowić. Mało tego, sztuka ta wpisuje się w, w ogóle jakże, jakże mocno w to, co się dzieje na, w to, co się dzieje w życiu nas otaczającym i w chwili obecnej nawet takie na, na, na świeżo te wydarzenia polityczne i obyczajowo-społeczne. Jeszcze raz Was wszystkich zapraszam, a jest tutaj imiennie nazwana drużyna wasza ukochana K K S Lech Poznań. Także Wy będziecie następnymi krytykami. Zobaczymy, jak to odbierzecie. Gutek, jeżeli się tu znajdziesz, proszę nie roznieść tutaj foteli, krzeseł ani nic. Błagam Cię o to. Jeszcze raz Was wszystkich zapraszam. Trzymajcie się.